Good morning. I'm Daniel Nicholes, the Director of COPACE External Programs from Clark University.
Dzień dobry, nazywam się Daniel Nicholes, jestem dyrektorem programów międzynarodowych Clark University COPACE. Chciałbym przekazać Wam pozdrowienia od prezydenta Clark University, profesora Davida Angela, jak również od dziekana Wydziału Kształcenia Ustawicznego Clark University, profesora Thomasa Masseya.
I bring you greetings from Clark's president, Professor David Angel, and from the Dean of the College of Professional and Continuing Education, Professor Thomas Massey. This morning, I would like to briefly tell you about Clark University and our partnership with the Academy of Management.
Chciałbym dziś powiedzieć kilka słów o Clark University i naszej współpracy ze Społeczną Wyższą Szkołą Przedsiębiorczości i Zarządzania.
Clark entered its partnership with the Academy of Management in two thousand three to offer high-quality graduate education here at the Łódź campus and later the Warsaw campus.
Clark nawiązał współpracę z S W S P I Z w dwa tysiące trzecim roku, oferując wysokiej jakości programy kształcenia najpierw w kampusie w Łodzi, następnie również w Warszawie.
Since that time, four classes of students have graduated from our program in Poland.
Do tej pory nasz program w Polsce ukończyły cztery roczniki absolwentów, natomiast dziewiętnastego listopada program ukończy kolejny piąty już rocznik.
On November nineteenth, the fifth class will graduate. Our program in Poland is Clark's second such partnership, the first being with three other American universities who formed the Israel College in Tel Aviv, Israel in nineteen ninety-three.
Nasz program w Polsce jest drugim tego typu przykładem międzynarodowej współpracy Clark University. Pierwszym było utworzenie wspólnie z trzema innymi uniwersytetami amerykańskimi Israel College w Tel Awiwie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku.
In two thousand six, Astrakhan State University joined us as our third partner, and this spring we will begin instruction with our fourth partner, Shandong State University in Jinan City, China.
W dwa tysiące szóstym roku nawiązaliśmy współpracę z Państwowym Uniwersytetem w Astrachaniu w Rosji, a wiosną dwa tysiące jedenastego roku rozpoczniemy prowadzenie zajęć wspólnie z Państwowym Uniwersytetem Shandong w mieście Jinan w Chinach.
Clark offers three graduate professional programs: the Master of Science in Professional Communications, the Master of Public Administration, and the Master of Science in Information Technology.
Clark University oferuje trzy programy studiów biznesowych: Master of Science in Professional Communication, Master of Public Administration oraz Master of Science in Information Technology.
We call these professional programs because they are designed to prepare their participating students to apply their knowledge in the real world of work.
Nazywamy je programami profesjonalnymi, ponieważ mają na celu przygotowanie studentów do stosowania nabytej wiedzy w realnym świecie pracy.
Consequently, you will find that our approach to learning is very practical. Our students spend their classroom time engaged in such activities as analysis of business cases, presentations, and team projects.
Nasze podejście do nauki jest bardzo praktyczne. Podczas zajęć nasi studenci wykonują takie działania jak analizy przypadków biznesowych, prezentacje i projekty zespołowe, na które kładziemy szczególnie duży nacisk.
We place especially high importance on the work of teams.
Robimy to, ponieważ to właśnie zespoły reprezentują taki sposób realizacji zadań, jaki ma miejsce w gospodarce opartej na wiedzy.
We do this because teams represent the way work is done in the knowledge economy.
Bardzo niewielu ludzi wykonuje dziś swoją pracę w pojedynkę.
Very few people do their job alone today.
W zdecydowanej większości przypadków pracują, pracują oni jako członkowie zespołu.
They work as members of teams. Let me tell you briefly about our three master degree programs.
Powiem teraz kilka słów o trzech programach magisterskich, które oferujemy.
First is the Master of Science in Professional Communication. In this program, students study and apply cutting-edge theory of management and communication and two essential elements of twenty-first century leadership.
Pierwszy z nich to Master of Science in Professional Communication. W tym programie studenci uczą się praktycznego zastosowania najnowszych teorii zarządzania i komunikacji, dwóch zasadniczych elementów przywództwa dwudziestego pierwszego wieku.
While these students learn the techniques of research, the emphasis is on people.
Podczas gdy studenci uczą się technik badawczych, główny nacisk kładziony jest na zasoby ludzkie.
Those who wish to rise the management ladder may concentrate their studies in management, while those who are interested in marketing, communication, and public relations choose the marketing concentration.
Ci studenci, którzy chcą skupić się na zarządzaniu, wybierają specjalizację management. Ci zaś, którzy bardziej interesują się komunikacją w marketingu oraz public relations, wybiorą marketing jako swoją specjalizację. Drugim programem jest Master of Public Administration ze specjalizacją w systemach opieki zdrowotnej.
The second degree program is the Master of Public Administration with a concentration in healthcare systems.
Program ten przeznaczony jest dla osób aktywnych w dziedzinie opieki zdrowotnej i medycyny.
This program is designed for those in the field of healthcare or medicine who recognize that there is a business dimension to healthcare as well as a technical one.
Osób, które uważają, że tematyką zdrowotną można zajmować się zarówno w wymiarze biznesowym, jak i technicznym.
These students examine the methods of healthcare policy and management, creating new solutions for the many problems of public health systems.
Studenci ci zajmują się badaniem różnych metod prowadzenia polityki zdrowotnej oraz zarządzaniem służbą zdrowia. Tworzą nowe rozwiązania wielu problemów związanych z publicznymi systemami opieki zdrowotnej.
The third program is the Master of Science in Information Technology.
Trzeci program to Master of Science in Information Technology.
Technical skills of computer science have become a necessary but insufficient requirement for success in the business of corporate information.
Umiejętności techniczne i informatyczne stały się koniecznym, ale niewystarczającym warunkiem sukcesu w biznesie korporacji działających na rynku I T.
The new information manager must be a leader of information technology organizations as well as a technical expert.
Nowy menedżer I T musi być w równym stopniu liderem w zakresie informacji, jak i ekspertem do spraw technicznych.
The M S I T prepares I T people for these leadership roles.
Program M S I T przygotowuje absolwentów kierunków informatycznych do pełnienia funkcji kierowniczych.
In the five graduating classes, including that which we will honor on November nineteenth, approximately three hundred thirty will have completed their programs and received their diplomas from Clark University and the Academy of Management.
Z piątym kończącym studia w tym roku rocznikiem, który otrzyma dyplomy Clark University i Społecznej Wyższej Szkoły Przedsiębiorczości i Zarządzania podczas uroczystości dziewiętnastego listopada, liczba absolwentów wzrośnie do trzystu trzydziestu osób.
We are proud of each of them, and they are proud of the excellent careers they have made for themselves.
Jesteśmy dumni z każdego z nich, zaś oni dumni są z dosko-, z doskonałego wyboru przyszłej kariery, którego dla samych siebie dokonali.
I hope you'll consider us as one of the candidates for your higher education.
Mam nadzieję, że i Wy, planując swoją przyszłość, rozważycie naszą ofertę.
Once again, I wish you great success as you begin a new semester, and good luck as you prepare for a career of accomplishment and satisfaction.
Na początku nowego semestru raz jeszcze życzę powodzenia i wszelkich sukcesów.